Inni.
To do kina powraca już dwudziestego i dwudziestego pierwszego września. Bilety na seanse tylko za czternaście złotych. W wybranych kinach przy zakupie biletów online obowiązuje dopłata internetowa. Partnerem akcji jest InPost. Szczegóły i lista kin biorących udział w akcji na świętokina kropka com.
Znajdź jakiś fajny stand-up dzisiaj w okolicy.
Wielka okazja w Plusie. Teraz seria Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć nawet tysiąc czterysta złotych taniej. Plus.
W Media Expert pralka Candy A I Pro Wash z kodem rabatowym o wartości dziewięćset złotych. Taniej.
Włączamy niskie ceny.
Rodzice Tomka nie potrafią pogadać z nim o tym, co spotyka go w sieci. Rodzice Eli też nie wiedzą, jak ją wspierać w świecie online. Za to tata Janka wie, że zawsze warto rozmawiać. Bo przecież co dwie głowy to nie jedna. A jak coś działa w życiu, to działa też w internecie. Połowa dzieci, która doświadcza przemocy w internecie, nikomu o tym nie mówi. Sprawdź na bezpieczny dzień kropka p l, jak rozmawiać z dzieckiem o zagrożeniach w sieci.